Welcome everybody, witajcie kochani szóstoklasiści. Jak widzicie, trochę w nowej szacie graficznej dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dzisiaj trochę gramatyki, a mianowicie czas past simple, zdania twierdzące i przeczące. Co prawda my już rozmawialiśmy o tym czasie, ale wykorzystywaliśmy go tylko i wyłącznie w odniesieniu do czasownika be, tak? Gdzie uczyliśmy się I was, you were, czyli tylko tak wykorzystywać, czyli tak mówić i budować zdania byłem, byłaś, byliście, byliśmy, tak? Wykorzystywaliśmy go również do konstrukcji there was, there were i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj pokażę Wam, jak się buduje zdania twierdzące i przeczące z innymi czasownikami niż to be. Ok? Dobra, to zapiszę sobie tematyk lekcji, taki jak widać tutaj. Today is Monday, 25th of May 2020, lesson subject, past simple, zdania twierdzące i przeczące. No dobra, i jak już tutaj sobie zapisaliście, to przechodzimy do lekcji. Uwaga, zobaczcie, czas past simple, twierdzenia i przeczenia. Pamiętacie, kiedy wykorzystujemy ten czas przeszły prosty? Zobaczcie, gdy mówimy po prostu o wydarzeniach z przeszłości, tak? Czyli niektórzy jeszcze dorzucają tutaj o zakończonych wydarzeniach w przeszłości. Jeszcze taka prostsza definicja, gdy mówimy, wykorzystujemy ten czas, gdy mówimy o czymś, co było i się skończyło, tak? Tak tą definicję też można w taki prosty sposób powiedzieć. Ja tutaj proponuję Wam taką, używamy, gdy mówimy o wydarzeniach po prostu z przeszłości, tak? Zakończonych wydarzeniach z przeszłości. No właśnie, to znaczy zakończone wydarzenie z przeszłości. Na przykład kupiłem nowy rower, zjadłem jabłko, tak? I tak dalej, i tak dalej. Dobra, jak się buduje zdania twierdzące? Słuchajcie, budowa zdań będzie zależała od pewnych czynników, a mianowicie zdania w tym czasie możemy budować w zależności na dwa sposoby. W zależności od tego, czy czasowniki są regularne i czasowniki nieregularne.
Co takiego jest czasownik regularny? Słuchajcie, są to czasowniki, które w tym czasie mają taką regularną odmianę, tak? Natomiast czasowniki nieregularne to takie, które w tym czasie gramatycznym, tak, nie mają jakiejś regularnej budowy i po prostu tą budowę, tą formę tego czasownika trzeba po prostu zapamiętać. Ok? Czyli jeszcze raz, regularne to takie, które będą miały regularną zasadę tworzenia ich w tym czasie. Nieregularne po prostu mają swoją formę, nie ma tu żadnej zasady jej tworzenia i trzeba ją zapamiętać. Ok? Czyli tak, jeżeli będziemy budowali zdania w czasie past simple z czasownikami regularnymi, tak, to zobaczcie, jaka jest zasada. Dodajemy końcówkę ed do czasownika. Zobaczcie, jakie to jest proste. Do czasownika dorzucamy ed. I na dobrą sprawę to wszystko. Wyjdzie nam zdanie w czasie przeszłym. Jedna mała, prosta końcóweczka ed. Tak? Zobaczcie, ja tutaj może napiszę jakieś przykładowe zdanie. Na przykład I, teraz uwaga. Mam czasownik play, czyli grać. Tak? Jeżeli chcę, żeby było w czasie przeszłym, zobaczcie, co muszę zrobić. Dodać końcówkę ed do czasownika. Cyk, cyk. Dorzucę jeszcze takie słówko. Yesterday, zaraz wam powiem, o co chodzi. Popatrzcie. I played football yesterday. Jedno proste czynność sprawiła, że zdanie mam w czasie przeszłym. Dorzuciłem do czasownika końcówkę ed. Tak? Grałem wczoraj w piłkę nożną. I played football yesterday. Tutaj napisałem z lewej strony samą literkę D albo IED, o co chodzi już też Wam szybko wyjaśniam. Zasada jest taka w czasownikach nieregularnych, regularnych, przepraszam, że dorzucamy ED, tak? Czasami, jeżeli czasowniki będą zakończone na przykład na, już Wam tutaj to pokazuję, jeżeli będą zakończone na E, tak? Tak jak na przykład tutaj ten, zobaczcie, phone, tak? Jeżeli będzie zakończony na E, no to już zasada jest, że dorzucam ED, tak? To już tego drugiego po prostu nie dorzucę. Dodam samo D, tak? Jeżeli będzie czasownik kończył się na Y, przed którym będzie krótka spółgłoska, to jak na przykład study, tak? To to Y odrzucam i wstawiam IED.
Tak? No i jeszcze jest jedna zasada, będą takie słówka, w których trzeba będzie powtórzyć ostatnią spółgłoskę. Tak jak na przykład mamy drop. Przy dodawaniu ed dorzucamy jeszcze jedną literkę. Dropped. Tak, dropped. Te wyrazy na przykład jeszcze stop, stopped, tak? Też trzeba będzie podwoić ostatnią literkę, ostatnią spółgłoskę. No właśnie, zobaczcie, tutaj zwrócę Wam jeszcze na jedną rzecz uwagę. Ten czasownik study, tak? Tutaj Y wyskakuje. Zgadza się? Dlaczego? Dlatego, że jest przed nim krótka spółgłoska. D, tak? A popatrzcie, co jest tutaj. Tu mam play, tak? Też jest zakończony na Y, ale przed nim jest samogłoska, tak? Dlatego nie odrzucam tutaj Y, to dodaję normalnie D. Dobrze? Taka jest różnica. No właśnie. Czyli jeszcze raz, podsumowując. Zdania twierdzące w czasie past simple z czasownikami regularnymi tworzę poprzez dodanie do czasownika końcówki ed. Tak? Gdybym chciał zasłonić tą końcówkę, odrzucić jeszcze wyraz ten yesterday, tak? To wtedy wyjdzie mi zdanie gram w piłkę nożną, tak? A przez dorzucenie ed wychodzi mi, że grałem w piłkę nożną. Ok. Jak, słuchajcie, budujemy zdania przeczące w tym czasie? W czasie past simple. Zobaczcie. Przed czasownikiem stawiamy przeczenie didn't. Czasownik w bezokoliczniku, czyli forma podstawowa. Co to takiego jest? Przed czasownikiem stawiamy przeczenie didn't. To słówko didn't, tak? To jest nic innego jak did not, tak? Czyli przeszła forma od czasownika do, tak? Albo od czasownika, albo od przeczenia don't. Zgadza się? Nie byłoby jeszcze lepiej tak ładnie wytłumaczyć. No to słuchajcie, to zastosujmy teraz tę zasadę w odniesieniu do tego mojego przykładowego zdanka. Zobaczcie. Przed czasownikiem stawiam przeczenie didn't, czasownik w bezokoliczniku. Pomóżcie mi, jak to mam zrobić? Przed czasownikiem przeczenie didn't. Tu mam czasownik, więc przed nim muszę wstawić. Zgadza się? Jest jeden warunek, który spełniłem, żeby było przeczenie, a jeszcze jest drugi, czasownik w bezokoliczniku. Tutaj nie mam bezokolicznika na razie, ponieważ jest ta końcówka ed. Zobaczcie. Teraz mam czasownik w bezokoliczniku. Tak?
Co mi wychodzi? I didn't play football yesterday. Ok? I tutaj mam, zobaczcie, przeczenie, zdanie przeczące w czasie past simple z czasownikiem, w którym czasownik jest regularny. Zrobiłem to według pewnej zasady, tak? No właśnie, dobra. Ja tutaj zostawię to zdanko. Może sobie jeszcze, żeby mieli przykład, to tutaj z powrotem wstawię zdanie twierdzące, czyli jeszcze raz zobaczcie, cyk, jak usunę to i tu dorzucę ed, to mam twierdzenie. Ok? No dobra, czyli tak, wiemy, jak budować zdania twierdzące i przeczące z czasownikami regularnymi, tak? To teraz przejdźmy, jak się buduje w tym czasie, past simple, zdania z czasownikami nieregularnymi. Dzieciaki, powiem Wam tylko tak. W bardzo, bardzo łatwy, prosty sposób. A mianowicie musimy wykorzystać tak zwaną drugą formę czasownika. Co to takiego jest ta druga forma czasownika i skąd ją mamy wziąć? Popatrzcie. W każdym podręczniku i w waszym również na stronie 122, o ile się nie mylę, tak, mamy taki wykaz czasowników nieregularnych. Tutaj macie, zobaczcie, irregular verbs, czyli czasowniki nieregularne. I teraz popatrzcie, o co tu chodzi. Pierwsza kolumna mamy base form, tak? Czyli forma podstawowa, czyli bezokolicznik, krótko mówiąc. Druga forma to jest past simple, tak? Czyli pierwsza forma, druga forma. Tu jeszcze mamy trzecią formę, past participle. No i jeszcze tutaj translation, czyli po prostu tłumaczenie. No dobra. Krótko mówiąc, my będziemy wykorzystywali wszystkie formy tych czasowników z tej drugiej kolumny, czyli z tej kolumny past simple. Tak? Zobaczcie, i tutaj niestety, ale trzeba, taka w sumie najtrudniejsza rzecz, jeżeli chodzi o czas past simple, to jest zapamiętanie właśnie tych form. No, trzeba je ogarnąć pamięciowo, niestety. Tutaj nie ma jakiejś dobrej zasady, no, poza taką, że im więcej ich będziecie wykorzystywać, tym więcej tym więcej Wam zostanie w głowie. Tak? Tym łatwiej zostanie w głowie, tak w sumie powinienem powiedzieć. Czyli jeszcze raz. Podstawowa forma, druga forma. Tak? No i teraz powróćmy do naszej zasady. Zobaczcie. Potrzebuję podmiotu. Weźmy sobie przykład ten podmiot I, tak? No i teraz chcę na przykład powiedzieć, że kupiłem nowy rower. Kupiłem. Jak jest kupować? Zaglądam sobie tutaj, szukam, szukam, szukam. Kupować jest buy, oczywiście, wiem to, zgadza się. Jaka jest przeszła forma tego czasownika w czasie past simple? Zobaczcie, przeszła jego forma to oczywiście bought, tak? Tak zapisujemy. B, O, U, G, H, T. Wymawiamy bought, tak jak słyszycie. Zapisujemy tak jak widać. W związku z czym muszę napisać. Zobaczcie. Wyszło mi zdanko I bought a new bike yesterday. Tak? Czyli kupiłem nowy rower wczoraj. Wczoraj kupiłem nowy rower. Tak? I bought a new bike yesterday. Co zrobiłem? Dałem osobę, dałem czasownik w drugiej formie, tak? Tutaj to jest właśnie bardzo ważne. Druga forma czasownika. I reszta zdania to już jest taki określnik czasu. No właśnie. Czyli tutaj po prostu trzeba pamiętać, ta druga forma czasownika jest po prostu do wkucia, tak? Jak buduje się zdania, słuchajcie, przeczące z czasownikami nieregularnymi? Bardzo łatwy sposób, a mianowicie, popatrzcie, wykorzystujemy tą zasadę. Czyli przed czasownikiem stawiamy przeczenie didn't i czasownik musi być w bezokoliczniku. Ja tutaj, zobaczcie, przestawię tą zasadę tutaj na środek, tak? Żebyście wiedzieli, że tak samo jak z czasownikami nieregularnymi, tak samo i z regularnymi, przeczenia buduje się w taki sam sposób, czyli po prostu przed czasownikiem didn't, czasownik w bezokoliczniku. To zróbmy teraz to zdanie, żeby było w przeczeniu. No to jedziemy. Spróbujcie może sami pomyśleć, jak to powinno być. Ok, dam Wam sekundkę.
No i sprawdzamy. Dobra, czyli tak, zaczynam od osoby. I. Teraz mam przed czasownikiem stawiamy przeczenie didn't. Czasownik mam w tym miejscu, zgadza się? A musi być przeczenie przed nim. Didn't. Czasownik bezokoliczników. Zobaczcie, o co chodzi. Czasownik bezokoliczników to jest jego druga forma, tak? A ja potrzebuję bezokolicznik, czyli tą bazową formę, tak? Podstawową formę. Krótko mówiąc, muszę wykorzystać to. Zgadza się? I didn't bike yesterday. I wyszło mi takie fajne zdanie. I didn't buy a new bike yesterday. Nie kupiłem wczoraj nowego roweru. Tada! No to teraz mi powiedzcie, trudna sprawa czy łatwa? Wydaje mi się, że ta sprawa taka jest bardziej do przetrawienia teraz dla Was. Podsumujmy sobie to jeszcze raz, dobrze? Past simple, czas przeszły prosty. Używamy, gdy mówimy o zakończonych czynnościach w przeszłości. Zdania twierdzące budujemy w zależności od tego, czy są regularne czasowniki wykorzystywane w zdaniach, czy też nieregularne. Regularne. Po prostu robię tak, że do czasownika dorzucam ed, tak? Tutaj jeszcze tego Wam nie powiedziałem, a w sumie jest najważniejsza rzecz. Bez względu na podmiot, tak? Czasownik będzie miał tutaj jedną formę. Albo będzie miał ed na końcu, albo będzie jego forma ta nieregularna, tak? Ta druga forma. Czyli nie trzeba będzie kombinować, tak jak było w present simple, że tam s dorzucam w trzeciej osobie czy coś. Będzie to wyglądało tak. I play, you play, I played, you played, he, she, it played, we played, you played i they played. Tak? Okay. Czyli osoba, czasownik z końcówką ed, reszta zdania. Przeczenia stawiam przed czasownikiem didn't i czasownik wykorzystuję w tej formie podstawowej. O tym musicie też pamiętać, tak? Nie dajcie się złapać, żeby przypadkiem ed się nie pojawiło. Nieregularne. Biorę drugą formę czasownika. Na razie ją powinienem wziąć z tabelki, tak, na stronie 122 w podręczniku, albo jakiejś innej tabelki, gdzieś jest wykaz tych czasowników nieregularnych, ale ta tabelka musi się znaleźć w waszych głowach. Tak? Przeczenie, didn't, czasownik w podstawowej formie. Tak się buduje zdania w czasie past simple. No dobra, jeszcze kilka takich rzeczy. Taka jedno moje pytanie. Jak rozpoznać czasownik regularny od nieregularnego? Czy jest jakaś zasada? Na przykład, nie wiem, dostajecie Załóżmy, myślicie sobie, chcecie wykorzystać jakieś słówko, załóżmy write, czyli pisać, tak? W jakimś zdaniu. Teraz myślimy, czy to jest czasownik regularny, czy nieregularny. Jak go rozpoznać? Zasada jest bardzo prosta, dzieciaki. <laughs> Zasada jest bardzo prosta. Jeżeli nie ma tego czasownika w wykazie czasowników nieregularnych, tak, to czasownik jest regularny. Tak? Jak nie ma go w tabelce, to znaczy, że jest regularny. Taka jest zasada. Ok? No dobra. To powracamy do <clears throat> naszego, czyli jak nie ma go tutaj, to znaczy, że jest regularny. Ok. Co jeszcze? O, tego przeskoczyło. Słuchajcie, w czasie past simple potrzebne są nam jakieś okoliczniki czasu, jakieś słowa, dzięki którym będę mógł powiedzieć, kiedy coś się wydarzyło, żeby nasz rozmówca miał pewność, że to jest zakończona czynność w przeszłości. Zobaczcie, i wykorzystujemy takie. Yesterday, już przeze mnie wykorzystywane, last week, last year, last Christmas, 2 days ago, tak? Tutaj wypisałem tylko kilka, jest ich troszeczkę więcej, można tutaj modyfikować. Ten podstawowy yesterday, wczoraj, tak? Tu mamy, zobaczcie, last week, czyli w zeszłym tygodniu. I potem cała modyfikacja, zobaczcie, last year, czyli w zeszłym roku. Może być last Christmas, tak, czyli w zeszłe święta Bożego Narodzenia, tak jak ta piosenka zespołu Wham. Last Christmas I gave you my heart. Mogę używać last month, tak, czyli w zeszłym miesiącu, last holidays i tak dalej, i tak dalej. I tutaj też bardzo fajny zwrot, zobaczcie, 2 days, powinienem napisać 2 days, hop, 2 dni temu, 2 days ago. Mogę tutaj robić 2 years ago, czyli 2 lata temu, 5 years ago, czyli z tego całego zwrotu to słówko ago zostaje, a tutaj wstawiam to, co będę chciał. Years ago, days, 5 days ago, 2 months ago, tak? I tak dalej, i tak dalej. Z reguły te okoliczniki czasu, one są albo na początku zdania, tak? Albo na końcu. Czyli yesterday I bought a new bike, albo I bought a new bike yesterday. Last week I was at my grandparents' house, tak? Albo I was at my grandparents' house last week, tak?
No właśnie. No dobra, słuchajcie, to co? Teraz by trzeba było to wszystko przećwiczyć, dobra? Jeżeli coś jest niejasne, to pamiętajcie, że można sobie zatrzymać. To teraz tak, poproszę Was, żebyście najpierw w podręczniku na stronie, poczekajcie, poczekajcie, na stronie tutaj, hop, o właśnie, to jest strona 72. Tutaj jeszcze macie to zagadnienie gramatyczne. Słuchajcie, chciałbym, żebyście najpierw tutaj zrobili to zadanie czwarte, czyli wstawili te czasowniki, które macie w nawiasach w czasie past simple, dobra? Tutaj pamiętajcie, pomyślcie, czy regularny, czy nieregularny, od tego zacznijcie, tak? Jak nie będzie go w wykazie, to znaczy, że jest regularny, tak? Jak regularnie tworzyć się zdania twierdzące, no to macie na filmiku wcześniej, tak? Także wykorzystajcie te informacje, które Wam przekazałem i zróbcie to zadanko czwarte, dobra? A potem w Waszych ćwiczeniach na stronie 50, o, 51. Zobaczcie. Tutaj jest cała fajna stronka, gdzie będziecie mogli przećwiczyć właśnie użycie tego czasu. Napisz czasowniki w czasie past simple. Zaznacz, czy są regularne, czy nieregularne. Tak? I myślicie. Forma podstawowa, forma czasu past simple, regularny czy nieregularny. Jak nie ma w wykazie, to jest regularny, czyli dorzucamy ed, albo samo d, albo ied. Tak? Tutaj ćwiczycie, budując zdania twierdzące bądź przeczące. Ok? No i może na razie to wszystko. To trzy zadania, tak na początek, to trzy ćwiczenia, to wystarczy. Ok. Dzieciaki, mam nadzieję, że udało mi się Wam wyjaśnić, jak się buduje czas past simple, jak zbuduje zdania twierdzące i przeczące z innymi czasownikami niż to be. Tak? Mam nadzieję, że Wam się podobało. To co, czekam na Wasze prace, dzięki którym będę mógł stwierdzić, czy udało się to Wam przyswoić i zrozumieć, czy też jeszcze będzie trzeba coś tam wyjaśnić. Zachęcam do kontaktu ze mną, pamiętajcie, na Messengerze, Skype jestem dostępny, tak? Zawsze z chęcią Wam pomogę i coś dodatkowo wyjaśnię. To co, to wszystko na dzisiaj. Bye bye.